Drugą część remontu WC zaczynam od przeróbki stelaża. Chodzi o to, że odkręciłem płyty i chcę go przestawić troszeczkę pod skosem. Wtedy zniweluję tą krzywiznę sufitu. No nie dawało mi to spokoju, tym bardziej, że stelaż będzie jeszcze obłożony wokół panelami i dopiero wtedy rzuciłaby się w oczy spora krzywizna. Miałem wybór między równaniem sufitu a przekrzywieniem stelaża i zdecydowałem się na to drugie, gdyż wymagało to dużo mniej pracy. Wystarczyło go przekosić o około 15 mm i już na skośnym suficie będzie to wyglądało znacznie lepiej. I tak to wygląda. Co ważne, nie widać, żeby to było jakoś przekoszone, przesunięte na bok. Natomiast tutaj już mam poziom, no prawie poziom, tam może z milimetr dwa jeszcze brakuje. Dobra, zostawmy już ten stelaż w spokoju. Dzisiaj zajmę się sufitem podwieszanym, oświetleniem LED oraz szpachlowaniem. Zapraszam. Spójrzmy na ten malutki sufit, zrównam go z wystającym schodkiem, ale zacznę od instalacji elektrycznej, którą można przecież schować. Wykułem bruzdę młotem i ustawiłem na tyczce laser. W tym narożniku mam 0. Mam tu około 4 cm do obniżenia. Myślałem o profilu przyściennym UD30, no ale tu przeszkadzają te przewody i myślę, że to idealne miejsce dla M-systemu. Ok, ale dam tutaj dwie płyty. Jedna będzie w tym miejscu, druga niżej, tak żeby ta druga płyta przykryła tutaj ten schodek. Podwójne płytowanie ułatwi też montaż profili LED. Obniżyłem poziomą linię lasera, wyznacza ona teraz dolną płaszczyznę sufitu. Zaznaczyłem, gdzie wiercić pod pierwszy talerzyk i robię otwór wiertłem do betonu dziesiątką. Wsuwam i wbijam koszulkę kołka. I montuję talerzyk. Tylko jak go teraz ustawić? Wsuwam długi bit w śrubę i zaznaczam na nim 2,5 cm, czyli grubość dwóch płyt gipsowych. Można w tym miejscu owinąć izolacją, żeby lepiej było widać. I teraz po prostu wkręcam talerzyk dotąd, aż linia lasera będzie równo z zaznaczonym punktem na bicie. Widać, że po przykręceniu dwóch płyt sufit będzie na takiej wysokości, jak planowałem. Ok, nawierciłem pod talerze w narożnikach i na środku. Oczywiście musiałem trafić w zbrojenie, jakby nie było, i montuję talerzyki. Zdjąłem tą taśmę izolacyjną z bita, robię to równo do linii ołówka i to cała filozofia. Jeśli będę trzymał się stałej poziomej linii i oznaczeniu na bicie, to musi być równo. Zresztą sprawdziłem jeszcze poziomicą, czy jest ok. Więcej talerzy nie będę montował, jest 5, ale taki krótki tip, jak to można było zrobić inaczej. Urobiłem trochę masy szpachlowej, nałożyłem na kawałki płyt gipsowych i przykleiłem do sufitu pod poziomicę, równie dobrze mogłem wcześniej pod laser. Zostawiam do związania.
Ale żeś pomyślał, Mario, fiu, fiu.
Przed montażem płyty nałożyłem klej na tą podkładkę, przyłożyłem docięty karton gips do sufitu, przykręcam wkrętami.
Natomiast w miejscu podkładek zakołkowałem, później sufit wyszpachlowałem i wcisnąłem w szczeliny pianoklej. No dobrze, mogę zacząć działać z LEDami. Ja mam w planach zacząć tutaj, w prawo, zakręcić tu, w lewo i do dołu. Tym razem zrobię to nieco inaczej, może trochę bardziej pro. Planując oświetlenie, trzeba pamiętać o tym, że taśmy LED można ciąć co kilka centymetrów. Dlatego wymiarowanie najlepiej zacząć od przycięcia taśmy, a dopiero później docinać profile. Taśma LED, którą użyję, to tak zwana taśma COB, która pozwala uzyskać jednolitą linię świetlną nawet przy zastosowaniu najniższych profili LED. Posiada ona 528 diod na metr o barwie neutralnej. Link do produktu w opisie. Najpierw ustalamy, gdzie będą biegły profile. Ja ustawię po 10 cm od ściany, puściłem laser krzyżowy. No i tak, będzie tu kilka zakrętów. W ostatnim z filmów z oświetleniem LED widzieliście, jak to robiłem, lutując taśmy krótkimi przewodami. Jednak nie jest to wygodne i nie gwarantuję, że ta linia światła będzie w 100% ciągła. Możemy przylutować taką złączkę narożną, ale ona nie zagwarantuje nam ciągłego oświetlenia. Taka spinana też będzie z pustym miejscem, ta nawet nie odpaliła. Natomiast do tych taśm LED jest alternatywna opcja w postaci narożnika z diodami LED i tu mamy ciągłe światło i wygląda to dużo lepiej. Startuję od narożnika, przykleiłem na krople kleju montażowego, dołożyłem taśmę i ustaliłem, gdzie przyciąć. Taśmę to można ciąć co 4,5 cm. Przykleiłem ten pasek tymczasowo też na klej montażowy i kolejny wzdłuż ściany, w tym miejscu będzie ok. Dociąłem i złapałem izolację do sufitu. I kolejny narożnik oraz taśma. Dzięki takiemu przycinaniu i rozprowadzaniu oświetlenia mogę dopasować się do powierzchni. Bardzo to pomaga wyobraźni. W każdej chwili mogę przymierzyć, skorygować i planować oświetlenie z podglądem na żywo. Zdjąłem taśmę i lutuję z narożnikami, tak żeby połączyć razem, oczywiście plus z plusem, minus z minusem. Jeśli dobrze to zrobimy, to połączenie będzie solidne. Co do lutowania przykładam cynę i rozgrzanym grotem przytapiam. Powinno złapać. Jeśli nigdy nie lutowałeś, to poćwicz na małych odcinkach taśmy, usztywnij ją, przyklej do podłoża, będzie wygodniej. I sprawdzam, czy działa. Skoro mam pierwszy odcinek taśmy zlutowany, to spróbuję do niego dociąć profil. Profil, który będę montował, to Lumines Mono dedykowany do płyt gipsowych czy budowlanych. Jest tak skonstruowany, że wpuszcza się go w zabudowę i z wierzchu szpachluje. Generalnie są trzy profile dedykowane do karton gipsu. Mono, szerokość na jedną taśmę, głębokość 14 mm, ZATI profil płytki 10 mm na dwie taśmy oraz głęboki 19 mm SUBLI również na dwie taśmy LED. Linki z dokładnymi danymi w opisie. Taśmę wkładam w profil, a jeśli chodzi o podłączenie, to zrobię to na złączkę klips z przewodami. Chodzi o to, żeby taśma mogła być w razie co łatwo wymienialna. Zacisnąłem taśmę i wsunąłem złączkę w profil. Wchodzi na wcisk, także nie będę przyklejał.
I teraz można wewnątrz odpinać i zapinać, choć mi osobiście nie zdarzyło się jeszcze, żeby LEDy się przypaliły, ale taki dostęp to spore ułatwienie w razie awarii. Złączka ustawiona, zaznaczam, gdzie przyciąć profil. Docinam ukośnicą z tarczą do aluminium, zwróć tylko uwagę, z której strony ołówka tniesz, bo każdy milimetr pomyłki może mieć tutaj znaczenie. Dociąłem tak, przymierzając taśmę dwa profile, zapomniałem tylko, że lepiej ciąć od razu z kloszem. Przymierzyłem taśmę do dociętych profili, wygląda to dobrze. No i trzeci profil, jak widzisz, taka kolejność pracy, najpierw przygotowanie taśmy, później docinanie profili jest łatwiejsze i bardziej precyzyjne. Profile mam podocinane, przejdźmy do montażu. Zmierzyłem odległość do pierwszego profila, dociąłem płytę, nałożyłem klej i przykleiłem. Druga płyta obok, ale tu taki tip podejrzany w internecie, oderwałem kawałek kartonu, dopiero dociąłem, przyklejam w narożniku na masę dołączeń, natomiast z drugiej strony szpachluję masą i wtapiam papier z płyty. Tak oto bez siatkowania mam szybko zrobione łączenie. Tylko na ile to praktyczne, no nie wiem, raczej wątpię, żebym tak robił, no ale taka ciekawostka. Przymierzyłem profile, odznaczyłem ich położenie i dociąłem kolejne kawałki płyt. Duża w środek, niestety zabrakło, żeby pociągnąć do końca. Ufam tym klejom montażowym, ale złapałem jeszcze dłuższymi wkrętami. Po bokach dokleiłem kolejne dwa paski. Profile należy zakończyć zaślepkami, żeby to estetycznie wyglądało, z tym, że na wejściu ma być złączka, dlatego wyciąłem, poszerzyłem otwór taką małą poręczną szlifierką, przykręciłem i wsunąłem klips. Pierwszy profil, wcisnąłem klej w środek i na krawędzie wkładam. Między płytami jest szczelina o szerokości 2,5 cm. Przyklejam kolejny i tu niespodzianka, bo krzywy sufit. A co się stało? Ano pianka wypchnęła i lekko się wygiął na środku. Podparłem i wyprostowałem. W przypadku, kiedy profil gdzieś lekko pieje, można go na czas schnięcia kleju złapać wkrętem. Jeszcze jedna uwaga, profil najlepiej montować po stronie fabrycznej płyty, tam gdzie wgłębienie, ponieważ przy szpachlowaniu ładnie zlicuje się z płaszczyzną. Tak jak ja robię, niestety nie będzie równo po szpachlowaniu, ale te 2 mm w zasadzie nie są widoczne gołym okiem, chyba że ktoś sprawdza poziomicą. Natomiast nie zawsze jest fabryczna strona płyty i w przypadku, jeśli chcesz mieć pięknie zlicowane, to zeszlifuj 2 cm płyty, zagruntuj i dopiero klej profil. No i trzeci profil. Ustawiłem w kątach pod linię lasera i tak, żeby ładnie to wyglądało w narożnikach. Dalej też przerzuciłem laser w kącie 90 stopni. Wycinam bruzdę, mam farta, że tu jest płyta ze styroduru. Odmierzyłem, dociąłem i przykleiłem najpierw kawałek poziomego profila. Taśmą odmierzyłem, na jaką długość dociąć profil. Przypominam, miejsca cięcia wyznaczają długość profilu. Podkułem dalej, dociąłem i przykleiłem profil.
Profile zamontowane. Od razu przykleję taśmę.
Podłączam w zacisk.
No i mam taki pod ręką przygotowany zestaw, żeby sprawdzać sobie co jakiś czas, czy taśmy świecą.
Lepiej na bieżąco patrzeć, czy wszystko gra. Odrywam taśmę zabezpieczającą, LEDy są samoprzylepne i wciskam w szczelinę profilu. Narożniki pasują elegancko, rozwinąłem taśmę na całą długość profili i na końcu jeszcze raz sprawdziłem, czy działa.
Wszystko gra, to przechodzimy do następnego etapu szpachlowania.
Kolejna sprawa, która ułatwi robotę, wciskam klosze, ale są to zapasowe tylko do szpachlowania, po to, żeby nie ubrudzić w środku i aby szybciej, bezstresowo się gipsowało. Końcówki przewodów przedłużyłem, zaizolowałem i wkleiłem. Zdecydowałem, że nie daję tu żadnego peszla. Na boki profili wkleiłem siatkę, wzmocni ona gips, który też lepiej będzie się trzymał. Urabiam masę szpachlową do łączeń, czyli taką wzmocnioną, i szpachluję wokół profile. Dobrze ściągam szpachelką po tym wystającym ząbku, nawet jak zaszpachluję klosz, to się tym nie przejmuję.
Został mi kawałek profilu i tak pomyślałem, żeby wykorzystać i zrobić doświetlenie przy lustrze.
Przykleiłem dwa wąskie kawałki płyt, w sumie mogłem wykuć w ścianie i schować profil, ale niech będzie wypuszczony. Odmierzyłem długość taśmy i dociąłem do niej profil, zamknąłem z dwóch stron i wkleiłem między płyty. Co zrobić z takich profili w sumie zależy od waszej kreatywności i pomysłu. Można zakręcać, montować pod skosem, robić oświetlone zabudowy z karton gipsów czy półki. Obrobiłem narożnikami, wyszpachlowałem, sprawdziłem, czy działa. Zasilacz podłączę później i schowam w szafce. Jest on 24V o mocy 150 W. Pamiętać trzeba o dobraniu odpowiedniej mocy do oświetlenia. Może być większa niż całkowita moc LEDów, byle nie mniejsza. Na razie to zostawiam, trzeba jeszcze szpachlować, szlifować, pomalować. Dopiero wtedy wymienię klosze i podłączę elektrykę. To już w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.